Dzień dobry, kochana. Spokojnie, nie spóźniłaś się, bo lekcja zaczyna się dopiero za pięć minut.
Oj, tak?
Tak.
Rety, przepraszam, ale miałam dzisiaj okropną noc. Myślałam, że spóźnię się do szkoły, bo zaspałam. Przepraszam.
Ale co się stało? Już wiem, czyżby problemy miłosne, czy zmęczenie?
Ach, I to, i to. Nina, nie wiem, co zrobić z Simonem. Posłuchaj, on ma strasznego doła, nie odbiera telefonu, nie odpisuje. Nic.
Bo jest zazdrosny. To normalne, że chłopak jest zazdrosny, jak widzi, że dziewczyna, która mu się podoba, całuje się z innym.
Ale już mu tłumaczyłam, że ja nie miałam z tym nic wspólnego.
Wiem, że to Matteo cię pocałował, ale czy jesteś pewna, że niczego wtedy nie poczułaś?
Kelnereczko, możemy pogadać?
Chyba lepiej pójdę do klasy zabrać stamtąd moje książki.
O czym chcesz gadać?
Tak sobie myślałem i sądzę, że bardzo dobrze rozumieliśmy się tam na konkursie i powinniśmy być razem.
Co?
Myślę o wspólnej jeździe na wrotkach, na wrotkowisku w rollerze. Jaki film nakręcasz?
Żaden. A poza tym, przecież to ty postanowiłeś urządzić filmowe zakończenie w choreografii. I to przez ciebie Amber jest teraz na mnie zła, a Simon się nie odzywa.
Jeśli to rzeczywiście moja wina, to powinna być raczej zła na mnie. Spokojnie, w końcu jej przejdzie, a teraz potrzebuję partnerki na wrotkach.
Co? W życiu nie zamierzam trenować razem z tobą na wrotkowisku, tak?
Przemyślisz to? Hej, nie każda dziewczyna może ze mną jeździć.
A, jasne. Tak, zapomniałam o tych wszystkich dziewczynach, które ustawiają się w kolejce, żeby z tobą jeździć.
A, A ty jesteś na pierwszym miejscu.
Słuchaj, Matteo, nie chcę być na żadnym miejscu w tej kolejce. Już było dobrze, a przez ciebie mam same problemy. Chcę tylko jednego. Zostaw mnie w spokoju, królu Pawiu, okej?
Jak sobie chcesz, kelnereczko.
Zamierzam zająć się tym teraz, żeby Luna już nigdy więcej nie zbliżyła się do Matteo.
Co zrobisz?
To, co będzie konieczne, żeby ta smarkula pojechała gdzieś daleko, jak najdalej od nas wszystkich. I ja to przyrzekam, albo nie jestem Ambar Smith. Zaczekajcie tu, zaraz wracam.